Witajcie, moi drodzy, jak już domyśleliście, ja nazywam się Iryna Paszynska i jeżeli dawno oglądacie mój kanał, to wiecie, że cztery lata temu, kiedy przyjechałam z Krymu do Polski, otworzyłam swój kanał, na którym opowiedziałam i opowiadałam ludziom o życiu, o swoim doświadczeniu w Polsce. A w Polsce ja wyrosłam, stałam mądrzejsza, Polska stała moim domem. Ja czuję się tu szczęśliwa. I pół lata temu, kiedy zdecydowałam się otworzyć swój kanał na polskim języku, nie mogłam sobie wyobrazić, że nas będzie tak dużo, że to przyniesie mnie tyle szczęścia, tyle fajnych momentów mojego życia. Mam nadzieję, że Wam też. I jestem naprawdę szczęśliwa i dumna, że jesteśmy razem i mamy taką możliwość rozmawiać, dzielić się. To jest naprawdę fajnie. Tu na kanale Paszynska Polska opowiadam o swoim życiu w Polsce i o swoim doświadczeniu w Rosji i na Ukrainie. Dzielę się z Wami wszystkim i tak naprawdę bardzo się tym cieszę. Filmiki publikuję dwa, trzy razy w tygodniu. Tak naprawdę mam dużo, dużo różnych planów, dużo różnych marzeń, które bym chciała spełnić w przyszłości. Mam projekt podróży po Polsce, bo wiem, że kiedy podróżuję i pokazuję Wam Polskę ze swojej perspektywy, to też to wygląda dla Was bardzo ciekawe, interesujące i po innemu. Sami mówicie, że otwieram Wam Polskę z innej strony, oczami człowieka, który przyjechał tu z innego kraju. Dla chętnych pomagam w uczeniu języka rosyjskiego. Otwieram granice między wschodnimi krajami a Polską. I to jest bardzo fajne i bardzo ważne. Przecież jesteśmy tak bliscy i musimy więcej o siebie wiedzieć. Myślę, że niektórzy z Was już wiedzą o funkcji wsparcia mojego kanału, ponieważ już niektórzy z Was wspierają mój kanał, za co jestem bardzo wdzięczna i w jakiś sposób też otrzymują plusy i bonusy ode mnie i od mojego kanału. No i oczywiście w, jaki, w ten sposób wspierają mnie i rozwój mojego kanału. To jest bardzo fajnie, funkcje są różne, takie jak dostęp do usuniętych transmisji na żywo, dostęp do filmików, które jeszcze nie ma na kanale, może oni po prostu oczekują swojego czasu, ale jest możliwość ich pooglądać wcześniej, taki jak czat dla sponsorów transmisji na żywo, tak, które wyświetlają się poza kolejką. Zaproszenie do Telegram kanału Paszynska Polska Rodzina, no i oczywiście przypomnienie moich sponsorów pod koniec każdego mojego filmika. No i jak zawsze działa strona Patrona, gdzie możecie wesprzeć mnie i mój kanał. Wybieraj jeden z pięciu poziomów wsparcia i korzystaj z dodatkowych bonusów. Spróbuj zasubskrybować. Zobacz, jak to wygląda, czy podoba Ciebie to, czy nie. I oczywiście w każdą chwilę możesz po prostu anulować tą subskrypcję, ale zwykle się wszystkim podoba. No i oczywiście każdą niedzielę o godzinie dziewiętnastej zero zero prowadzę swoją transmisję na żywo live, do której serdecznie Was zapraszam. Serdecznie Wam dziękuję za wsparcie mnie, mojego kanału, za, to, za taką wielką Miłą pomoc w rozwoju tego, co ja lubię tak naprawdę samym sercem robić i z chęcią dzielić się z Wami takimi fajnymi, ciekawymi rzeczami, interesującym dla Was, interesującym dla mnie. Dziękuję, że jesteście ze mną. No i oczywiście jestem bardzo szczęśliwa i każdy dzień tylko cieszę się i cieszę się, że mam możliwość podzielić się z Wami i że Wy macie możliwość też podzielić się ze mną i w taki sposób możemy się komunikować, rozmawiać i dzielić się. To jest najgłówniejsze, wydaje mi się, dzielić się dobrem i oddawać to dalej i dalej do świata. Dziękuję, że jesteście ze mną, naprawdę dziękuję. No i do zobaczenia, kochani. Do zobaczenia. Pa.